Małgorzata Rozenek i Radosław Majdan już niedługo powitają na świecie swojego pierwszego wspólnego potomka. Były piłkarz i jego żona właśnie przekazali radosne nowiny. Fani trzymają kciuki i już odliczają godziny. Małgorzata Rozenek z niecierpliwością czekała na poród. Małgorzata Rozenek i Radosław Majdan długo starali się o dziecko. Choć celebrytka ma już dwóch synów z poprzedniego małżeństwa, para bardzo pragnęła mieć wspólnego potomka. Perfekcyjna pani domu w końcu zaszła w ciążę dzięki metodzie in vitro, a informacje o jej błogosławionym stanie wywołały radość nie tylko bliskich i rodziny słynnego małżeństwa, ale również wszystkich wielbicieli. Fani już nie mogą się doczekać, kiedy dziecko Małgorzaty Rozenek i Radosława Majdana pojawi się na świecie. Słynne małżeństwo właśnie przekazało radosne nowiny, gwiazda wyruszyła do szpitala. Przyszedł czas, ruszamy w jedną z najważniejszych podróży naszego życia. Trzymajcie kciuki, napisała na Instagramie Małgorzata Rozenek. Małgorzata Rozenek wyruszyła do szpitala. Na Instagramie gwiazdy pojawiły się również dwa nowe zdjęcia. Na pierwszym z nich Małgorzata Rozenek pozuje obok walizki i toreb, natomiast na drugiej fotografii jest, wspólnie ze swoim mężem, który czule obejmuje ciężarną małżonkę i głaszcze ją po brzuszku. Pod postem szybko pojawiło się wiele wspierających przyszłych rodziców komentarzy. Internauci życzą parze powodzenia i już nie mogą się doczekać informacji o narodzinach dziecka. No w końcu, czekam niecierpliwie, prawie jak na swój poród. Powodzenia, napisała jedna z fanek celebrytki. No w końcu, bo już myślałam, że to słoń, zażartowała kolejna z internautek. Źródło, Onet. Następny artykuł.